Hej, cześć. <laughs> Witam was, moi drodzy widzowie. Spójrzcie, jaka pogoda piękna u mnie jest. Śnieg sypie. Ja w lesie. No ale coś, coś pięknego. Fakt faktem, ciężki teren do przejścia. <laughs> Jak widzicie. No ale, ale idę. Nie ma co się poddawać. Trzeba zwiat zrobić. Ale to powiem wam, to wszystko to nic. Patrzcie, co ja znalazłem. Spójrzcie. Jak nie było opieniek, to nie było opieniek. <laughs> Jak zaczęły leść, to patrzcie. Od razu przymarznięte. Ale zmrożone. To są opieńki, powiem wam, drodzy widzowie. Patrzcie, tam za pniem. Ja chyba nie w tym <laughs> miejscu to trzeba szukałem. Kurczę, no. I to jakie fajne. Normalnie brać, ciąć i na patelnię walić. <laughs> Kurczę, no. Ale to, to też nic. Patrzcie dalej. Jak wczoraj były dwie kubki, to patrzcie, co tutaj rośnie. Opieniek ciąg dalszy. Tak myślę. Tak myślę. Jak myślicie? Jak obstawiacie? Ja myślę, że to opieńki będą. No jak? Opieńka? Tutaj tak samo. O, aż wpadła. No i dobrze. Patrzcie. Jaka zmarznięta opienia. Kurczę, no. Ale zdrowe. Zdrowe, zdrowaśne. Tutaj. Tu. W takim terenie. A ja chodziłem chyba nie tam, gdzie trzeba. No teraz w przyszłym roku to i tutaj obskoczę. Ale szczerze mówiąc, ja już tu kilka razy wcześniej chodziłem. Nie widziałem, a w tym miejscu, co jeździłem, sprawdzałem, zawsze były. No ale widocznie w tym roku coś im nie pasowało. No ale to nic. Patrzcie, co tu dalej się dzieje. Ścieżka. Zwierzynka sobie tędy chodzi. Tropy. A co tu robi? <laughs> Tutaj chyba też opieńki. Tylko już starsze. Ale. Tak. Też opieńka. Też opieńka, tylko że stara już.
Ostro. Posadzeń <laughs> rośnie, no przyszły rok wyrośnie. Patrzcie dalej. Ale jaja. Co to się dzieje? <laughs> Normalnie pół koszyka by naciął. A tego mego mini to i cały. No jak, opieńki, o. Ale faza. O. Co to się robi się? O. Opinia, opienieczki. W takim terenie, patrzcie, co tu się dzieje. Kurde. Jak stąd wyjść? Labirynt, normalnie <laughs> labirynt. O, i tutaj rosną. <laughs> Kurde, wracam do domu po koszyk. <laughs> A jak? Opieńka. Patrzcie, jakie ładne. <laughs> Od razu mrożone. O, ale faza. No i tak tą ścieżką idę. O, kolej. Patrzcie. Pod nogami. <laughs> Ej, kto powiedział, <laughs> że opieniek nie ma? Przyznawać się. Co? <laughs> Ostro. Patrzcie, jakie tam zarazy rosną. E, <laughs> no to, to, to już jest mistrzostwo. Normalnie trzeba po koszyk chyba jechać. Nie wiem, jak to z tym będzie. <laughs> Ale chyba trzeba jechać po koszyk, ciąć grzyby. O, kurde. Czy to już nie? To? Nie, to już... To już nie opieńka. No ale i tak nieźle. Patrzcie. Kto odważny tam przejdzie? <laughs> Kto da radę? <laughs> Patrzcie, co tu leży. Co to, osika stara jakaś. Tak? Nie, to świerk. Choineczka. Zaraz choinki pójdą w ruch. Święta się zbliżają. Będzie rżnięcie. A u was jak? Jakie choinki lubicie? Naturalne czy sztuczne? Ja to naturalną w doniczce trzymam. A później sadzę ją na podwórku. No i szczerze mówiąc, nie wiem, o co chodzi, ale cały, już od, ja wiem, czterech lat nie chce mi się przyjąć. Na wiosnę sadzę ją i, i no tak, od czterech lat i nie chce mi się przyjąć. Trochę stoi, stoi, a później usycha. Nie wiem, o co chodzi. O! Opieńki? Chyba opieńki.
Tutaj taki. No, <laughs> powiem wam, że grubo jest, grubo. Opieńki w listopadzie, śnieg napadał, przymarznięte. A ktoś mi pisał, że są zimowe grzyby. No faktycznie. Są zimowe grzyby. Na zimowe można też chodzić. O, patrzcie, jaka dżungla. Tutaj to dopiero survival. Przedostać się z jednego końca lasu w drugi. No ale, ale dobrze jest. Dobrze jest. Fajnie, pada śnieg. Ale to co, dzisiaj tylko. Od jutra już deszcz. W sumie to nie wiem, czy dzisiaj już deszczu po południu nie zapowiadali. Ciężko się chodzi trochę, jak w twarz śnieg sypie. Ale jakoś sobie, sobie daje radę. W paluchy zaczyna być zimno. Ja to w takich o lakierkach. Dla mnie najlepsze buty. Dunlop. Dunlop, Dunlop. Tam nie wiem, z sześć dych na Allegro. Jak dla mnie to buty super. Już ile ja tych butów przerobiłem. I piankowe, i jakieś inne gumiaki, i w ogóle, i w ogóle, no, no dla mnie najlepsze. Trochę fakt faktem trzeba, <laughs> jak idziesz, poruszać paluchami, żeby nie zmarznąć, ale, ale lepiej w tych jak w piankowych. Bynajmniej jak dla mnie. W piankowych jeszcze jak jest ta oryginalna wkładka, się nie poprzeciera, to jest ok. Ale to coś dla mnie. Tydzień czasu i ona się przeciera. I wtedy zakładam skarpety robione na drutach, tak zwane babciowe. Babciowe skarpety i, i ogólnie to już nie ma takiego komfortu chodzenia, bo to skarpeta się zsuwa, nogi się pocą w tych piankach i tak, no nie, nie ma tam wygody, jak dla mnie. No, ktoś inny może inaczej sądzić. Ja mówię na chwilę obecną, dla mnie. Miałem takie same buciki, te gumiaki czarne. Chodziłem w nich trzy lata? Trzy lata. W tamtym roku już chyba one od starości już popękały. W tym roku zamówiłem sobie te. No i dalej śmigam w teren. O, także tak to się przedstawia. Patrzcie, jakie tutaj tereny mamy.
Można biegać, hasać. <laughs> Spierniczać od kogoś. No. No dobra, <laughs> jeśli znajdę jeszcze opieńki, to na pewno się odezwę. Albo coś innego do nagrania ciekawego. <laughs> Na razie będę starał się przedostać jakoś o, z tego buszu. Nie no, tam to już trochę lżej będzie. Trochę mniej chodzenia. Przechodzenia.